Temat formacyjny spotkania kręgu we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oto czynię wszystko nowe. Miejmy wszyscy świadomość, że jest coś gorszego niż ten kryzys. Tragedia jego zmarnowania. Z kryzysu nie wychodzi się bez zmian. Albo wyjdziemy z niego lepsi, albo gorsi. Papież Franciszek. Początek kolejnego roku formacyjnego to dobra okazja do przeanalizowania z pewnego dystansu tych wydarzeń i sytuacji, które spotkały nas i nasze kręgi w związku z pandemią. Trudno w kilku zdaniach wyliczyć wszystkie możliwe problemy, niemniej z pewnością wielu z nas przeżyło w ostatnim roku wiele sytuacji kryzysowych. Śmierć bliskich, niepewność dotycząca własnego zdrowia i życia, kłopoty związane z pracą, brak spotkań rodzinnych, wspólnotowych i towarzyskich, brak poczucia bezpieczeństwa, ograniczenia związane z liturgią, niemożność zrealizowania wielu planów, zagubienie związane z wielością często sprzecznych ze sobą opinii, komentarzy i proponowanych rozwiązań i tak dalej. Każdy z nas, spoglądając w swoją historię i dotykając rozmaitych doświadczeń, z pewnością będzie w stanie przedstawić listę trudnych wydarzeń i problemów, z którymi musiał się zmierzyć. Jesteśmy jako małżonkowie, jako krąg, jako wspólnota domowego kościoła w zupełnie innym miejscu niż planowaliśmy. To wszystko, co wydarzyło się w ostatnim czasie, zmusiło nas do podejmowania zupełnie nowych wyzwań. Nauczyliśmy się szukać rozwiązań w nowych przestrzeniach, w tym także w rzeczywistości wirtualnej. Musieliśmy przewartościować w sobie to, co do tej pory uznawaliśmy za sprawy oczywiste i nienaruszalne. Jak zwykle w sytuacjach nieprzewidywalnych okazało się, że nie mamy gotowych recept na wszystkie problemy. Pandemiczna burza rzuciła nas w takie miejsca, których sami nigdy byśmy nie szukali i nie odnaleźli. Przekonaliśmy się, że to, czego doświadczamy, jest większe niż nasze możliwości. Zostaliśmy zmuszeni do działania w sposób, którego nie rozumieliśmy i z przyczyn, których nie potrafiliśmy sobie wytłumaczyć. W tym miejscu warto spojrzeć głębiej w siebie i spróbować odkryć tę trudną dla każdego z nas prawdę. Czy w istocie cała ta sytuacja nie zburzyła budowanej w nas od dawna wieży Babel, dzięki której mieliśmy być samowystarczalni i wszystko rozumiejący?
Spoglądając na obecną sytuację, nie sposób pominąć spraw związanych z naszymi rodzinami oraz kręgami, w których się formujemy. Ten trudny czas mógł nadwrężyć nasze relacje, które być może trzeba będzie budować na nowo. Spoglądając na siebie wzajemnie, w małżeństwie i rodzinie, a także w kręgu, spróbujmy odkryć w drugim człowieku zaproszenie do odnowienia relacji, do powiedzenia sobie wzajemnie, kim dla siebie jesteśmy. Otacza nas inna rzeczywistość. Nie jesteśmy już tacy sami jak dawniej. Nasze teraz może mieć zupełnie inną postać, niż byśmy chcieli. Jakie by ono jednak nie było, jest dla nas przestrzenią do wyjścia poza siebie w spotkaniu z innymi. Ostatecznie przecież innej przestrzeni czasowej niż teraz nie mamy. Od nas samych zależy, co zrobimy z doświadczeniami ostatniego czasu, jak wykorzystamy to, co nas dotknęło, czym żyliśmy w czasie pandemii. Mamy do przepracowania w sobie dużo spraw, wiele wątków do wyprostowania, sporo kwestii do przemyślenia. Zróbmy z tego dobry użytek, nie zatrzymując się na tym, co było, ale poprzez dobrze przeżywaną formację zmieńmy to wszystko w dobro. Zdaje się, że takiego właśnie świadectwa oczekuje od nas świat. Że nie będziemy zatrzymywać się na problemach, ale pozwalając działać w nich łasce Bożej, przemienimy je w szansę do przekazywania Bożego działania w świecie. Przed nami nowe otwarcie, nowe możliwości, nowe teraz. Przed nami czas wyznania wiary w Jezusa, który jest Panem rzeczywistości, także tej niezrozumiałej. To jest odpowiednia pora na przyjmowanie, akceptowanie tego, co zostało dla nas przygotowane. Nadchodzi etap wydobywania z nas możliwości, o których wcześniej nie mieliśmy pojęcia. Moment odkrywania własnej niemocy i ograniczeń, a jednocześnie pewności, że Jezus pozwala nam stąpać po wodzie. Wszystko to prowadzi nas do przejścia, Paschy, aby doświadczyć tej ostatecznie przekraczającej nas sytuacji, w której Pan powie: oto czynię wszystko nowe. Pozwólmy Mu się do tego dobrze przygotować. Pytania do wcześniejszego przedyskutowania w małżeństwie, a następnie podzielenia się na spotkaniu kręgu. Co było dla mnie najtrudniejszym doświadczeniem związanym z pandemią? W jaki sposób to doświadczenie zmieniło mój sposób patrzenia na otaczającą mnie rzeczywistość? Czego nauczyły mnie przeżycia z ostatniego roku? Co w nich mogę wskazać jako szansę, nową umiejętność, odkrycie czegoś wartościowego?
Czy umiem przyjąć rzeczywistość taką, jaką ona jest? W jaki sposób radzę sobie z tym, czego nie rozumiem w otaczającej mnie rzeczywistości? Co obecnie uważam za najpilniejsze zadanie do podjęcia w moim małżeństwie, rodzinie, kręgu? Jak mogę to zrealizować?